Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj zapowiada się u mnie bardzo e, taki dzień intensywny. Tak jak Wam mówiłam, mamy ósmą dwanaście, e, na dziewiątą idę do kosmetyczki w końcu zrobić moje paznokcie, e, bo jeszcze troszkę to wszystkie potracę. Mm, później wracam o dziesiątej, jadę z Ksawerem do sklepu, muszę mu kupić jakieś spodnie i koszulę. Później, albo koszulkę, bo mu obiecałam taką koszulkę świąteczną z Mikołajem, więc e, pewnie zajedziemy też po tą koszulkę. Później o dwunastej ma koncert, to Wam wczoraj też wspominałam, w szpitalu, więc muszę go tam podrzucić i myślę, że zostanę na tym koncercie. Obstawiam, że będzie trwał około godziny czasu. Po koncercie przywiozę go do domu, zabieram córkę, jedziemy na zakupy. E, mam już stworzoną listę. Proszę bardzo, jedna strona, druga strona, trzecia strona to Biedronka, Stokrotka i ostatnia lista jest wszystko do kupienia w poniedziałek. Są to głównie wędliny i warzywa. Część wędlin robi moja mama, ale część będę musiała też kupić, więc takie rzeczy będę kupowała w poniedziałek. Pewnie mąż poleci i takie rzeczy kupi, bo ja już będę zajęta. Wczoraj sobie rozpisałam wszystko, co będę robiła. Tutaj mam co dzisiaj, jak mam rozplanowane kolejne dni, wszystko do zrobienia. Najważniejsze jest to, że już sobie rozplanowałam wszystkie rzeczy, jakie będziemy mieli. Więc y, wszystkie y, ciasta, wszystkie przystawki, wszystkie dania gorące, wszystko mam już rozplanowane. Oczywiście będzie tego więcej, bo wiadomo, że każdy z czymś pewnie przyjdzie, z jakąś sałatką czy, czy z czymkolwiek, więc na pewno się tego dozbiera. E, I dzisiaj sprawą, sprawą priorytetową dla mnie jest wysprzątanie kuchni. Na pewno się za nią zabiorę, jak tylko wrócimy z zakupów. Nakręcę Wam szybki haul, czyli reszta rzeczy, którą kupiłam do świątecznych, do świątecznego przygotowania, do świątecznego, do przygotowania świąt. Rzeczy, które będą na stole. Muszę jeszcze zalecieć dzisiaj do Pepco. W Pepco muszę kupić tą dużą ramkę, którą Wam ostatnio pokazywałam, bo wczoraj podczas prasowania mój mąż się potknął o kabel. No i poleciał na stół i na stole była ramka. Oparł się o nią i no cóż, szyba poszła. A, no i tak spanikował, jak zobaczył, że pękła ta szybka i mówi, wiesz co, oddam to do szklarza. Ja mówię, przestań, mówię, to dziesięć złotych kosztowało, mówię, szklarz, mówię, weźmie więcej niż cała ramka warta. Także muszę polecieć dzisiaj kupić jeszcze jedną ramkę, taką.
Zobaczymy, czy jeszcze cokolwiek kupię. Myślę, że nie, że będę się ograniczać, bo już chyba z Pepco to ja pół mieszkania mam. E, no chyba, że coś dobre w dobrej cenie rzucili. E, I co jeszcze? I jeszcze muszę dzisiaj pójść do apteki i obowiązkowo muszę dzisiaj złożyć meble, czyli tą szafę. I to są dzisiaj rzeczy, mówię, priorytetem jest kuchnia i, i, i to bez dwóch zdań. Dzisiaj po prostu muszę, mam ugotowany obiad, e, będę miała też córkę do pomocy, e, także dzisiaj priorytetem jest kuchnia. I moi drodzy, y, ja się z wami pomału będę teraz rozstawała, bo zaraz lecę do tej kosmetyczki, muszę jeszcze Ksaweremu zrobić śniadanie, ale mam do was jeszcze jedną prośbę. Wczoraj na kanale Karoliny Myśliwiec e, pojawiła się zrzutka. Ja też wam ją dzisiaj podlinkuję. Zrzutka dla Julii. E, Julcia ma e, parę miesięcy, pięć, siedem, pięć miesięcy chyba, pięć miesięcy ma to dziecko. E, więc dzieciątko jest e, maciupaleńkie i e, wykryto u niej zanik rdzenia, mięś-, zanik mięśni rdzeniowych, rdzenia mięśniowego. Jezu, ja nie wiem, jak się ta choroba nazywa. W każdym razie dziecko wylądowało już w tym momencie na ojomie. E, apeluję do Was dlatego, że ta zbiórka, po prostu kwota, którą rodzice muszą uzbierać, e, wiadomo, taka choroba spada jak grom z jasnego nieba. Nikt się takich rzeczy nie spodziewa, nikt nie odkłada pieniędzy, żadne ubezpieczenia nie wypłaci odszkodowania, nie, nie, nikt nie pomoże, po prostu nie ma takich ludzi, którzy od razu na raz wyłożą taką kasę. Oni potrzebują jeszcze ponad siedem i pół miliona złotych, żeby to dziecko po prostu uratować. Potrzebuje to dziecko szczepionki. Ja wczoraj zaczęłam czytać, ale no przerosło mnie to, ta historia. Dzisiaj do niej wróciłam, doczytałam do końca. Musiałam to zrobić na etapy, bo mi wszystko w gardle po prostu stało. Więc tak jak Karolina wczoraj powiedziała na swoim kanale, kochani, na moim, to są słowa Karoliny, na moim kanale ogląda mnie dwadzieścia pięć tysięcy osób, czy dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób, już nie pamiętam. Mówi, niech każdy wpłaci złotówkę, jedną złotówkę, możecie być anonimowi, nikt nie musi się tam w tych zbiórkach wskazywać, was ta złotówka naprawdę nie zbawi, a w grupie siła i jak w grupie każdy da złotówkę, zobaczcie, jakby jej tylko widzowie, u mnie widzów tyle nie, tylu nie ma, nie mam aż takiego przekazu jak ona, ale oczywiście ja wpłaciłam pieniążki i niech każdy wpłaci złotówkę, dwa złote. To jest naprawdę dla tej rodziny przeogromna pomoc. Jeżeli to się udostępni na kilku takich kanałach, które mają dużą oglądalność, taką jak Karolina Myśliwiec, naprawdę, kochani, możemy pomóc. To dziecko można uratować. Także tak, ja na razie się z wami żegnam, przyjdę do was później, zajmuję się domem i lecę do kosmetyczki. Do zobaczenia później, pa!
Hej kochani, właśnie wróciłam do domu, mamy godzinę piętnastą dwadzieścia jeden i zrobiłam chyba dzisiaj już wszystko, co miałam zaplanowane. Zaraz sprawdzę w moim magicznym notesie. Ale chyba tak, dzisiaj dwudziesty. Miałam być u kosmetyczki, byłam, proszę bardzo, moje paznokietki zrobione. Czerwoniutkie, błyszczące. Zaby-, zawiozłam Ksawerego na koncert, yy, zrobiłam z Ksawerym wcześniej zakupy, no tak. Jeszcze nie posprzątałam kuchni i nie poskładałam mebli. Ale meble dzisiaj poskładam. Dzisiaj chwila, już Ksawery miał do mnie sprawę. Także tak, meble jeszcze dzisiaj będę składała i biorę się za sprzątanie kuchni. Miało być tak cudownie, tak stwierdziłam, że dzisiaj sobie wytestuję nalewkę. Ale właśnie mąż mój wrócił z pracy i mnie poinformował, przypomniał mi, bo on już mi wcześniej o tym mówił, że oni dzisiaj jadą na tego śledzika firmowego. Co roku urządzają sobie w firmie śledzika. No i dzisiaj e, też jadą. I ja całkowicie o tym zapomniałam, a przecież trzeba ich przywieźć. Wszystko robią e, poza naszym miejscem zamieszkania w Lublinie, więc e, no, chłopaki dzisiaj poimprezują. Mam nadzieję, że jutro da radę zawieźć Ksawerego, że będzie tak fajnie. E, I tak, więc wychodzi na to, że byłam w, również w aptece, byłam w Tesco, byłam w Lidlu, byłam w Stokrotce. Zrobiłam już praktycznie wszystkie zakupy. Zostały mi już tylko zakupy typu wędlina w poniedziałek i warzywa do sałatek. Więc tylko w poniedziałek rano jeszcze e, warzywa. E, I to też już nieliczna część, bo niektóre kupiłam dzisiaj i tyle. Chwilę, poczekajcie. Dobra, jestem już. Także tak, e, wszystko już mam praktycznie zrobione, znaczy kupione, e, pozostało mi tylko zrobić, ale jest światło beznadziejne. Widzicie, i tak to jest, godzina piętnasta dwadzieścia siedem, jestem w domu i no już nie mam miejsca, w którym mogłabym nagrywać z normalnym światłem. Wszędzie, wszędzie będzie dokładnie tak samo. Dobra, pokażę Wam szybki haul. Jeszcze dzisiaj parę rzeczy mi poprzychodziło. Zamawiałam ostatnio Ksaweremu pokrowiec na keyboard. Już przyszedł. I również taki przenośny i pokrowiec na keyboard, żeby w domu był. To najpierw Wam pokażę takie rzeczy, które nie są rzeczami spożywczymi. W Pepco kupiłam, o, pięknie widać, mienią się. Kupiłam maty, dlatego że u mnie na stole jeszcze nie ma obrusu, a ja obrus kupiłam, pokazywałam Wam to w jakimś haulu świątecznym, więc e, mówię, kupiłam cztery maty, bo u mnie ten obrus po prostu nie przetrwałby jednego dnia, byłby naprawdę koszmarnie brudny. E, Zabezpieczając się do samego obiadu będę nakładała maty, później maty będą ściągane. E, W Pepco kupiłam, oczywiście kupiłam w Pepco jeszcze dużą ramkę, tak jak planowałam, dostałam ją jeszcze, bo już zdjęcia mi dzisiaj przyszły, bardzo są ładne, bardzo mi się podobają, więc super. I dokupiłam jeszcze dwie takie mniejsze rameczki, też ze złotą walutką, bo stwierdziłam, że jeszcze dwa zdjęcia dorzucę rodzicom, bo bardzo ładne wyszły.
Znaczy ja widziałam, jak one wychodzą, ale no pięknie po prostu myślę, że będą chcieli sobie położyć, na, postawić na regał, więc również zakupiłam. Odłożę to. Te rameczki były po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za dwie sztuki. Tu są dwie sztuki ze złotym. Następnie z Pepco już tyle, chyba tyle, nic więcej nie kupowałam. Trzy rzeczy kupiłam w Pepco. A, duża ramka, małe rameczki i to. Już momencik wyłączę, bo zupa się zagrzała dla męża. E, następne, następnie byłam też w Stokrotce. Nie wiem, czy u Was są takie sieci sklepy, sklepów Stokrotka. Jest ich trochę w Polsce, ale no kwestia, z jakiego regionu jesteście. I wiecie co? No to w sumie dostaniecie wszędzie. Teraz w Stokrotce ostatnio były z Perfekty. Nie wiem, czy używałyście. Po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć jest taka saszetka, jak się kupuje dwie sztuki. Tak to chyba jest coś koło trzech złotych. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. I powiem Wam szczerze, że ja ten peeling ostatnio sobie kupiłam. Jest rewelacyjny. To jest, dla mnie to jest konsystencja i cera po nim jest taka sama jak po tym z Vichy, co miałam, co Wam pokazywałam. Więc poleciałam, kupiłam dwa. Rewelacja. Kupiłam jeszcze takie serum, również z Perfekty, serum z witaminą C. Zastrzyk energii, usuwa oznaki zmęczenia, intensywna regeneracja. Ja to serum smaku-, smakuje. Chyba mi trzeba tigerkać jakiegoś. Ja to serum smaruję na noc. Jak już się kładę spać, to tym serum smaruję. Mniej więcej na trzy cztery aplikacje mi wystarcza taka saszetka. I kupiłam nowość, tego jeszcze nie, tesko-, nie testowałam, z czarnym węglem maska. Także ją chętnie sobie wytestuję. Węglowa maska detoks, matowienie i oczyszczanie. E, więc super. Takie maseczki cztery za po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć zakupiłam. No i zaczynamy. Zaczynamy od Lidla. Nie do końca od Lidla. Kupiłam takie coś, bo mi brakowało jednej rzeczy. Nie mogę mówić głośno. Także myślę, że będzie surprise. No i tak, nie, to jest jednak Stokrotka. Kupiłam e, musztardę Dijon. Potrzebna mi jest musztarda i do sosu sałatkowego i, mm, i jeszcze do czegoś. Do dwóch rzeczy. I do jakiejś sałatki jest mi potrzebna musztarda Dijon. Kupiłam sarepską, u nas się ogólnie musztardy pokończyły. Mój mąż lubi musztardę. Kupiłam oliwki czarne. E, dzisiaj mnie naszła faza, zrobię sobie miks sałat z oliwkami, z, e, z tuńczykiem. E, nie, nie z tuńczykiem, to nie ma tuńczyka, tam jest mięso, ale dzisiaj piątek, to nie będę jadła mięsa.
E, więc chociaż ja tak do końca w sumie nie poszczę w piątek, bo u mnie jest tak, że ja przez cały ten okres adwentu e, nie ma tak, że w każdy piątek to ja jem rybę, bo zdarza mi się zjeść też kotleta. Za to ja mam tak, że w dzień Wigilii nie jem kompletnie nic. Dla mnie jest tylko kawa i nic więcej. Także ja całą Wigilię zawsze poszczę i to jest taki post ścisły. Mówię, nic do ust nie wkładam poza kawą. E, więc może sobie coś tu wkroję, bo tutaj szyneczka powinna być jakaś. E, I to jest sałatka, sałata, e, oliwki, mozzarella, suszone pomidory. E, sos jest właśnie z, e, między innymi też z musztardą. Także chyba taką sałatkę sobie zrobię. I coś, a i szyneczka i e, susz, e, prażony słonecznik. Tam jeszcze jest. I tak, kupiłam jeszcze chrzan. Szukałam z rębka, ale był z rębka tylko śmietankowy, a śmietankowy jest łagodny. Chłopaki lubią u mnie ostre. E, pomidory suszone do sałatki i w zapasie rosyjska jedna. Pierwsza reklamówka poszła. Kolejna. Natargałam się dzisiaj siatek jak wściekła. Jeszcze kilka jest w samochodzie. E, galaretki agrestowe, bo nie mogę znaleźć do tego ciasta malino, malinowa, miętowa straciatella. Potrzebuję galaretki jabłkowo-miętowej. Marka Wodzisław ma taką galaretkę, ale u nas ona jest nigdzie nieosiągalna. Zapomniałam, że będę robiła te ciasto, bo miałam to już wcześniej na uwadze, żeby zamówić przez internet kilka opakowań. I po prostu, no jednego wiadomo nie opłaca się. Galaretka kosztuje trzy złote, a wysyłka kosztuje piętnaście złotych, więc chciałam zamówić kilka opakowań. Zawsze się za tą galaretką rozglądałam gdzieś po sklepach, nigdzie jej nie mogłam kupić, nawet w Lublinie, w wielkich, większych marketach. No ale nic, zobaczymy. Dobra, nie przeciągając, e, dwa razy prezydent e, naturalny e, na deskę serów, e, prezydent z chili, camembert, e, dwa razy mozzarelka, dzisiaj do sałatki i pewnie jak dzisiaj to i jutro. Ogórek dwa razy, to już raczej na święta. E, kiełbasa żywiecka z krokusa, uwielbiam. Ja nie bardzo przepadam za wędlinami, ale tą kiełbasę z krokusa uwielbiam. Ściągam skórkę, mogłabym jeść. Mm, przepyszna. E, dwa razy sery królewskie z Sierpca. Light. E, ja jem te albo jem e, piórko. Tylko że u nas piórko jest tylko w Tesco i tylko czasami, e, no jest drogim serem, ale piórko ma tylko trzy procent tłuszczu na sto gram, trzy gram, więc naprawdę jest wysokobiałkowy, niskotłuszczowy, jak nie ser żółty.
E, serfeta do sałatki już na święta. Większość zakupów są to zakupy świąteczne. W sumie trzy czwarte zakupów to zakupy świąteczne. E, śmietana trzydziestka do jednego ciasta, trzydzieści szóstka. E, druga. Potrzebuję trzysta trzydzieści mililitrów do ciasta, tu jest dwieście, stąd dwie. Resztę wykorzystam do jakiegoś innego przepisu. Zawsze kupuję to z Piątnicy, ma fajny smak, jak się ubija później. E, śmietana osiemnastka do zupy na święta. E, i jej potrzebowałam dwa opakowania, również Piątnica. Nie wiem, to, to zbieg okoliczności. Nie, w sumie ja często kupuję Piątnicę albo kras-, Krasnystaw. Jest jeszcze taka marka Fig Ant, e, i ona słynie z tego, że tam są dwa, trzy produkty tylko. Ma rewelacyjny skład, ale akurat u nas osiemnastki nie było, była dwunastka. Dwunastka mi się nie nada do zupy. E, ser lazur, e, pleśniowy, srebrzysty, bez konserwantów, również na deskę serów. Ksawerego ulubione parówki. Rzadko je je, ale je. I Ksawerego ulubione cini mini truskawkowe. Także u nas się już skończyły. Oj, kolejna siatka. Mirinda również na święta. Ksawery lubi Mirindę. E, szynka kolejna, Lidlowa. Szynka z karczmy premium. Już mam takie dwie, wzięłam jeszcze jedną, bo do jednej sałatki jeszcze mi będzie potrzebna. Znaczy, tak naprawdę będę nadziewała makarony. I na początku miałam to zrobić z kurczakiem, ale mówię, strasznie dużo tego kurczaka będę miała wszędzie, więc stwierdziłam, że do dzisiejszej sałatki i do makaronu, bo będę robiła takie muszle nadziewane. Jeszcze nie wiem czym w sumie, co mi zostanie, to tak wszystko połączę jakoś e, papryką e, wędzoną, podsypię. Myślę, że będzie taki unikatowy smak. Banany, bo się skończyły. E, kupiłam jeszcze lotki. W Lidlu się teraz pokazały. Kupiłam dwa opakowania, e, dlatego że jedne są lżejsze, drugie są cięższe. My mamy e, lotki, więc chętnie gramy. E, I co ja tu kupiłam? Dwie czekolady gorzkie. Potrzebuję, potrzebuję do ciasta. I w sumie mam jeszcze marchewkę, warzywa. Marchewka, pietruszka, seler nie będę wyciągała, bo to jest wszystko już do rybki po grecku. Kolejna siatka. O, siatka dobroci. Białe wino na stół. Oczywiście. I jeszcze jedno białe wino. To są wina wytrawne. E, I kupiłam mandarynek, całą reklamówkę. Była dzisiaj u nas w Tesco promocja po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
I dodatkowo to sobie dzieci zażyczyły, więc mają, ale to już idzie do paczuszki. To sobie jedna zażyczyła. To razy dwa. O, majonez do sałatek jeszcze mi się tu zapodział. Takie ciasteczka razy dwa. Zaraz mi spadnie ta moja kolumna. To było raz. To było cztery razy. I nowość dla mnie, jeszcze tego nie jedliśmy, dwa opakowania. Więc tak. To chowam z powrotem, bo fajne. I tak się, kochani, przedstawiają moje zakupy. Wszystkie zakupy. Wszystkie, wszystkie. Tu włoszczyzna, tu już pusto, pusto, pusto. I tyle to oto dzisiaj e, nakupowałam. Zakupy uważam za zamknięte. Mówię, zostało mi podstawowych kilka warzyw typu e, papryka czerwona, e, jakieś ze świeżych warzyw, e, zielenina, natka pietruszki, e, koperek, tego typu rzeczy, szczypiorek. To są rzeczy, które ja zawsze kupuję w ostatnim dniu, a prawdopodobnie w Wigilię nawet je będę, albo w poniedziałek, albo w, w poniedziałek wieczorem, albo w Wigilię będę kupowała to z samego rana. Ja się staram w Wigilię już nie latać po zakupy, ewentualnie tylko za chlebem, żeby po prostu te panie też niech odpoczną, niech, niech się nie zachorowują w tych długich kolejkach, obsługując wszystkich klientów. I ja do Was też apeluję. Ja kiedyś pracowałam w sklepie na kasie i wiem doskonale, jaki człowiek wraca zmęczony nawet po czterech godzinach pracy, jak czasami w Wigilię są sklepy do dwunastej czy do czternastej. Naprawdę te osoby są później zajechane po tych kasach. Więc e, moje drogie widzki i widzowie, e, róbcie zakupy wcześniej. Nie róbcie takich zakupów już w, w Wigilię. Dla mnie Wigilia powinna być w ogóle ustawowo dniem czerwonym na kalendarzu, zamknięte sklepy, bo tą wigilijną kolację trzeba też przygotować. To jest naprawdę wszystko czasochłonne. Nie wszystko można zrobić tydzień wcześniej. Nie wszystko można zrobić w weekend. Wigilia jest we wtorek. No jest to dzień, który powinien być dniem już regeneracji, odpoczynku przed spotkaniem z całą rodziną, dniem e, ostatnich szlifów, że tak powiem. Także tak. Powiem Wam jeszcze, co u nas będzie na stole. E, ta zupa, o której mówiłam, e, którą będę robiła w robocie, to jest zupa e, z mięsem mielonym, e, z porem e, i z kukurydzą. E, uwielbiam tą zupę. Bardzo sycąca, bardzo smaczna, fajna. Mówię, no, to będzie u mnie jako danie gorące. Myślę, że jeszcze będzie jakiś tam bigos z Wigilii, ewentualnie coś tam się jeszcze podgrzeje. Będzie sałatka właśnie z roszpunką. Poczekajcie chwilę.
Dobra, musiałam się już przenieść. Ksawery chciał jeszcze coś ode mnie. Musiałam się przenieść, bo już tam po prostu były ciemności egipskie. Więc tak, będę robiła jeszcze sałatkę. Sałatka z kanału z Instagrama, Pysznie czy Przepysznie. I to jest sałatka z rukolą, z tuńczykiem, z jajkiem. Z, ja tam dodaję jeszcze słonecznik prażony. Ja chyba do wszystkiego dodaję słonecznik prażony, po prostu uwielbiam go w sałatkach. Mm, ocet balsamiczny i fajny sosik. Podlinkuję Wam tą sałatkę. Przepis na tą sałatkę będziecie mieli pod dzisiejszym linkiem. Dodatkowo na naszym stole będzie sałatka wielowarzywna, czyli tak zwana śmieciuszka, pewnie wszędzie się to tak samo nazywa. Będzie sałatka z makaronem. Też Wam zostawię przepis, ale to już nie w tym vlogu, tylko w następnym, we vlogmasie. Będzie deska serów, będą szyneczki w galarecie. Ja takie szyneczki nadziewam zawsze pastą serową. Będą, będzie deska serów, będą też sery grillowane, oscypki przywiezione z Zakopanego wraz z żurawiną, pół misek wędlin, będą właśnie te muszle makaronowe nadziewane, będą śledzie, myślę, że dwa rodzaje i ryba po grecku. Z ciasta będą lizaki bezowe, będą wafle, będzie ciasto malinowa chmurka, będzie ciasto miętowa stracciatella i będzie ciasto sernik Baileys na ciasteczkach Oreo na spodzie. Więc e, tak będzie wszystko wyglądało. Pewnie zanim goście przyjdą, to Wam wszystko nakręcę, wrzucę. E, ja jeszcze dzisiaj zapomniałam, muszę dzisiaj jeszcze przecież zrobić tą nalewkę, czyli dzisiaj czeka mnie dolewanie wódki, ale chyba nie doleję tyle, co trzeba, pół litra, bo ja nie będę w stanie tego wypić. E, także dzisiaj jeszcze będę nalewała wódkę e, i troszeczkę soku pomarańczowego docelowo kupiłam, żeby to lekko rozcieńczyć i w takiej postaci jutro będę przelewała, więc dzisiaj kończę naszą nalewkę. I co jeszcze dzisiaj? Pomarańcza chcę powiesić na tą choinkę, bo i cukierków nadal nie mam. W sumie to nawet za bardzo nie kupiłam jeszcze tych cukierków, więc chyba powieszę te laski, bo widzę, że chyba Ksawery je systematycznie wyjada, bo ich mi coraz mniej tutaj zostaje, więc chyba je muszę w końcu na tą choinkę powiesić te laski. Do niczego mi nie będą pasowały, ale będą jakoś wyglądały. E, także tak, jeszcze Wam później nagram jakieś przebitki, ale już się odzywać nie będę. E, zobaczycie, jak ja składam te meble, albo już nie, już Wam pokażę nakręconą szafę, jak ona będzie wyglądała na przedpokoju. Już Wam nie będę nakręcała kolejnego skręcania szafy. No i mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj wezmę się za kuchnię, ze względu na to, że później mam po męża pojechać i po chłopaków, to chyba będę miała dzisiaj trochę tego czasu. Oby mi tylko bateryjka nie wypadła, energia nie opadła, to myślę, że dam jeszcze radę.
E, także planów mam jeszcze sporo, cukierki powiążę, laski powieszę, pomarańcze jeszcze muszę porozwieszać. Może od razu ogarnę jeszcze dzisiaj tą deskę z prasowaniem, zobaczę, już mi się nie chce. Dobra, otwieramy kalendarz. Poczekajcie chwilę. No i kochani, zabieramy się za pierniczki. Młodzież moja siada. Mamy takie perełeczki, kuleczki. Mamy pisaki w czterech kolorach. Mamy pisaki mleczna czekolada karmel, też cztery kolory. Mamy pastelowe lizaki, yy, lizaki, pisaki. Mamy jeszcze takie, takich jeszcze nie używałam, z Delecty. Muszę najpierw wrzątek zagrzać, bo tutaj piszę, że jedna minuta w gorącej wodzie i powinny być fajne. Czysty skład, szybko zasychają, zastygają, zobaczymy. Do posypki mamy w niebieskim kolorze. Mamy taką posypkę i mamy marszoł pianki. Także tak, tym będą teraz dekorować i nasze pierniczki. Tu mi się jakiś wygiął, więc będę go jadła. Dekorowanie pierniczków na dzisiaj zakończone. Takie nam wyszły piękne poematy. Trochę długo nam zeszło, ale stwierdziłam, że jeszcze nam tyle zostało, więc będą miały dzieci atrakcje, jak przyjdą do nas na pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia. Wyciągnę pierniczki, wyciągnę pisaki. Będzie u nas w domu dwa, cztery, pięcioro dzieci, więc spokojnie będą miały co robić.
Także tak. Biorę się za składanie mebli. Kuchnię będę sprzątać jednak jutro. <laughs> No i zobaczcie, mąż poszedł na śledzika, a mnie nosi. Rozpakowałam wszystko, meble. Tak to jest u mnie ze sprzątaniem. Pierniczki ledwo skończone, zaraz vlogmasa jakiegoś sobie załączę. I cóż, wkrętareczka już naszykowana, młoteczek jest. I już zaczynamy. Co tam? Muszę to poskładać, zanim mąż wróci, bo jak wróci po śledziku, pewnie będzie jak śledzik wyglądał, więc on tędy się po prostu nie przedostanie. A my mamy tam wejście na przedpokój. Kochani, w tym całym bałaganie to ja jeszcze stwierdziłam, że chyba jednak mimo wszystko otworzę z wami teraz kalendarz, bo ja nie wiem, czy ja tutaj nie utknę trochę z tymi meblami. Są jeszcze prowadnice, więc jakaś jest szuflada. Nie przypominam sobie, żeby tam była szuflada, no ale najwidoczniej jest. Dobra, otwieramy kalendarz. Numerek dwadzieścia jeden. Zobaczcie, już zostały tylko trzy pudełeczka. Hmm, to znaczy, że to już tuż, tuż, tuż. I nie będzie. Skończy się. I dzisiaj mamy, o, chyba jakiś żel pod prysznic. Ależ oczywiście. Macie, nie macie? No nie złapie mi ostrości. O, coś fokusuje, widzę. Jest coś. Dobra, nie będziemy męczyć. To jest żel pod prysznic i płyn do kąpieli. Zobaczymy, co to za zapach. O, mocny. Taki perfumowany, powiem wam szczerze. Hmm? Jako żel pod prysznic chyba niekoniecznie bym tego używała. Arganowy i róża, argan róża, ale jako płyn do kąpieli chyba się skuszę. Jak mi się moja borowina skończy. Dobra, ja się, kochani, zbieram do tych mebli. Dziękuję wam za dzisiejszy dzień. Bardzo was proszę, wpłaćcie na tą Julcie chociaż złotówkę. Naprawdę nie odczujecie tego w żaden sposób, a dziewczynce naprawdę można uratować życie. Jedna złotówka nie zbawi, a jej ratuje życie. To jest naprawdę tak niewielka kwota, a mówię w grupie siła. Chodzi o to, żeby każdy dał, choćby złotówkę, ale każdy. I wtedy naprawdę świat można zbawiać. Ludzie będą szczęśliwsi, a wy nie zbiedniejecie od jednej złotówki. Buziaki, trzymajcie się, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w jutrzejszym vlogmasie. Pa!